Hej, tu Denis, witajcie ponownie na moim kanale. Zapraszam na unboxing oraz pierwsze wrażenia nowych iPhone'ów trzynaście i trzynaście mini. Lecimy! Dobra, rozpakujmy oba iPhony. Mamy tutaj trzynastkę i trzynaście mini. Czerwony i niebieski, tak jak kolory mojego kanału, także idealnie, dzięki Cortland. No i tutaj mamy oczywiście nowe pakowanie, czyli tasiemki. Uuu, hu, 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 hu. Dzień dobry. No, jest inny kolor tego. To jest oczywiście Product Red. Jest dużo, dużo ładniejszy kolor niż poprzednia dwanaście. Jest taki głęboka czerwień, nie taka pastelowa, a bok jest aluminiowy, ale chyba też ciemniejszy niż w poprzedniku. Zaraz może wrzucę jakieś ujęcie z dwanaście mini, to sobie zobaczycie, jak to, jak to się różni względem trzynaście mini. No i oczywiście obiektywy teraz są w takim umieszczeniu, nie jeden pod drugim, tylko oczywiście kabel Lightning do U S B C. Oczywiście brak ładowarki, brak słuchawek. Ok, odłóżmy go na chwilę na bok, położę go w tą stronę, bo naprawdę bardzo ładnie wygląda. I zajmijmy się iPhone'em trzynaście w normalnym rozmiarze, czyli tak naprawdę w rozmiarze trzynastki Pro. Nie, no to jest mini przecież, co ty, Denis? No pewnie, że tak. Ajajaj, niewyspany chyba jestem jeszcze. Dobra, czyli to jest trzynaście, to jest trzynaście mini. trzynaście mini w kolorze niebieskim. Tak samo papierek, tak samo ulotki. Oj, wyleciało mi to wszystko. I kolor niebieski też jest chyba inny od poprzednika, bo w poprzedniku był ciemniejszy z kolei niż ten. Aluminium na bokach, matowe, szkło jest gładkie. No i dobra, włączmy je, ustawmy wszystko i zobaczymy, jak to będzie wszystko działać. Jeszcze tutaj porównanie. Rozmiar jest taki sam jak iPhone'a trzynaście Pro, ale oczywiście mamy dwa aparaty, a nie trzy i ta wyspa jest dużo mniejsza, jest chyba taka jak w poprzedniej serii, jak w trzynaście Pro i w dwanaście, ale widać, że no różnica do Pro jest teraz dużo większa. Tu jest Pro już opalcowany w tym nowym kolorze Sierra. Tutaj trzynastka w czerwieni. Piękna, bardzo mi się podoba. Mini niebieski z czerwonym trzynaście. Tutaj może jeszcze porównam kolor niebieskiego mini do Pro, który Wam się bardziej podoba. Moim zdaniem dużo ciekawsze są te kolorki trzynastek niż dwunastek rok temu, takie bardziej głębokie. Szczególnie ten czerwony bardzo mi się podoba. Oczywiście w trzynaście i trzynaście mini mamy dokładnie to samo w tych iPhone'ach, oczywiście różni się tylko rozmiarem ekranu i baterią, ale bardzo fajnie, że takie same są aparaty, są to identyczne aparaty, więc jeżeli ktoś woli mniejszy telefon, to jak najbardziej bierzcie mini. Już podczas premiery iPhone'a dwanaście mini bardzo go zachwalałem, bardzo super rozmiar. No i to, że jest to identyczne, to co z większym bratem, a różni się tylko baterią i wielkością ekranu, jest mega.
A jeżeli jesteście zainteresowani iPhone'em trzynaście Pro, to już odsyłam Was do innego filmu. Prawdopodobnie już jest albo zaraz będzie na kanale. Wszystkie nowe iPhony mają też mniejszy notch, ale nie ma dzięki temu więcej informacji na ekranie, jak chociażby więcej ikonek, tylko po prostu godzina oraz ikonki, które były do tej pory, są nieco większe i przez to bardziej czytelne. Głośnik teraz jest też nad czujnikami, a nie między nimi. Według mnie ta zmiana jest praktycznie niezauważalna i nie robi mi to większej różnicy, a bardziej z kolei czekam, kiedy notcha nie będzie już wcale. Rozmiar ekranu pozostał bez zmian względem poprzednika, czyli mamy pięć przecinek cztery cala w mini i sześć przecinek jeden w trzynaście i przy okazji też w trzynaście Pro. Mamy oczywiście nowy chip A piętnaście we wszystkich iPhone'ach, ale tutaj znowu główny nacisk w nowych iPhone'ach jest położony na jego aparaty. Mamy prawie pięćdziesiąt procent jaśniejszy obiektyw szerokokątny, teraz również ze stabilizacją matrycy, która w poprzedniej generacji była tylko i wyłącznie w iPhone'ie dwanaście Pro Max, a obiektyw ultraszerokokątny teraz poradzi sobie również ze zdjęciami nocnymi. Oprócz tego wszystkie iPhony dostały funkcję Cinematic, czyli nagrywanie filmów z automatycznym ostrzeniem na twarze. Jeżeli dana postać się odwróci, to wyostrzy na inną postać lub na jakiś obiekt, oraz inteligentne fokusowanie, a co ciekawe, również możliwość ustawienia tego już po nagraniu. Bardzo ciekawe, będę to na pewno testować, a jedynym minusem tej funkcji jest to, że w tym trybie możemy nagrywać jedynie w tysiąc osiemdziesiąt p. Zdjęcia z iPhone'a trzynaście powinny również wychodzić lepiej dzięki masie ulepszeń, jak chociażby H D R czwartej generacji, a do tego mamy również style fotograficzne, gdzie możemy wybrać jeden pod siebie i nawet lekko go skorygować, ustawić sobie ton, a potem stale go używać, co pozwoli na mniej edycji już po zrobieniu zdjęć. Wszystkie nowości z aparatów z tyłu zawitały również do kamery z przodu, również bardzo mnie to cieszy. Baterie powinny wystarczyć na dwie i pół godziny dłużej od poprzednika w przypadku trzynaście i półtorej godziny dłużej w przypadku trzynaście mini. Zobaczymy. iPhony mają też w końcu sto dwadzieścia osiem gigabajtów w podstawie, a ceny pozostały bez zmian, czyli mini zaczynają się od trzech tysięcy sześciuset złotych, a trzynastki od czterech tysięcy dwustu. Oprócz niebieskiego i czerwonego mamy jeszcze różowy oraz bajeczne nazwy typu Północ oraz Księżycowa Poświata, czyli biały i czarny. Ja się zabieram na dłuższe testy tych iPhone'ów oraz za testowanie pozostałych nowości jak iPhone'a trzynaście Pro, trzynaście Pro Max, a także nowych iPadów. Dajcie mi koniecznie znać, jak Wam się podobają nowe trzynastki i który ewentualnie kolor najbardziej. iPhony trzynaście oraz trzynaście mini dostałem dzięki uprzejmości firmy Cortland, więc jeżeli jesteście zainteresowani kupnem któregoś z tych modeli, to link do sklepu znajdziecie w opisie pod tym filmem. Jeżeli podobał Wam się ten film, to zostawcie koniecznie pod nim łapę w górę, to bardzo pomaga na moim kanale. A jeżeli jeszcze go nie subskrybujesz, to oczywiście zrób to teraz, wbij tego suba, kliknij również dzwoneczek obok, aby nie przegapić nowych filmów, nowych recenzji tych wszystkich iPhone'ów oraz iPadów i do zobaczenia w następnym filmie. Dzięki, hej!